To zdjęcie z rozpoczęcia roku szkolnego w Ukrainie przypomniało, że oprócz dramatu dorosłych rozgrywa się tam też dramat dzieci.
Я народилася в Криму, і коли в 2014 році почалася війна, то ми до Києва приїхали.
Urodziłam się na Krymie i gdy w 2014 roku zaczęła się wojna, to wyjechaliśmy całą rodziną do Kijowa.
А коли в Україні почалася війна, то ми швиденько переїхали до Львова, а потім у Польщу.
Gdy potem wybuchła wojna w całej Ukrainie, to wyjechaliśmy do Lwowa, a następnie do Polski. Kiedyś uczyłam się online, ale to jest bardzo niewygodne. Codziennie lekcje były przerywane przez alarmy przeciwlotnicze. Gdy kończył się ostatni rok szkolny, do wszystkich polskich placówek chodziło prawie 200 tysięcy dzieci z Ukrainy. We wrześniu było ich o 7 tysięcy mniej.
Mamy dwie asystentki z Ukrainy, w ubiegłym roku mieliśmy trzy. Jedna z pań została nauczycielem matematyki, ale nadal w czasie wolnym wspiera i dzieci, i nauczycieli polskich, i pomaga asystentkom.
Chciałabym, żebyście dopasowali nazwy, które to są zwierzęta, które to są rośliny.
Dopasувати кожну картку.
Na środek połóżcie te ogólne i pod spodem.
Pomagają adaptować, nauczyć ich jakoś współpracować z nauczycielem i też współpracować z dziećmi.
Nie wszystkie pojęcia jeszcze dla nich są zrozumiałe, więc to, że jest nauczyciel taki wspomagający z Ukrainy, to po pierwsze, że czują się świetnie, bo jest to ich nauczyciel, w ich języku porozmawia. Po drugie też, jak tłumaczę, niektóre pojęcia mogą być dla nich niezrozumiałe i to im bardzo pomaga.
Gdy 5 miesięcy temu rozmawialiśmy z tą pochodzącą z Ukrainy dziewczynką, nie chciała rozmawiać po polsku. Wywiad przeprowadziliśmy więc po angielsku.
We must learn many texts, words and etc.
W Ukrainie odrobienie pracy domowej zajmowało mi 4-5 godzin, więc wasza szkoła jest łatwiejsza od naszej.
And yes, Polish schools is easier <laughs> school, I think, yes, because in Ukrainian schools is hard school.
U nas było trudniej. Przez 6 miesięcy świetnie opanowała język i zapewnia, że nie boi się czekających ją egzaminów.
Już sama mogę wszystko tłumaczyć, no serio, nie potrzebuję aż takich, może chyba, że pomoc nauczyciela w planie, żeby roztłumaczyć sam temat, jak ja coś tam może nie zrozumieć, no a tak, żeby aż tłumaczyć, to pewnie nie, wszystkie przedmioty ja tak rozumiem, no.
Część dzieci uczy się w szkołach ukraińskich działających według tamtejszego systemu edukacji. Tylko w Warszawie działają już 3 takie placówki. W tej jest około 200 dzieci. Chętnych było 2000, czyli dziesięciokrotnie więcej.
6 на мінус 4? Мінус 24.
Я приїхала з міста Оріхів.
Przyjechałam z miasta Orichiw.
Зараз у школі неможливо навчатися, тому що декілька знарядів потрапило у неї.
Nauczanie tam jest niemożliwe, bo w szkołę trafiło kilka pocisków i teraz dzieci stamtąd uczą się online.
Зараз діти навчаються онлайн.
Взагалі ми намагаємося не говорити про це на уроках, все ж таки це безпечне середовище, де мова не має йти про війну, їй достатньо в повсякденному їх житті поза школою.
Staramy się nie rozmawiać z dziećmi na lekcjach o wojnie, bo szkoła ma być takim bezpiecznym środowiskiem, bo i tak wystarczająco dużo już wojny było w ich życiu. Natomiast kiedy jest moment wystawiania ocen, to oczywiście rozumiemy, że jeśli uczeń stoi przy tablicy, jest pogubiony i nie może się skupić, to sytuacja w Ukrainie może mieć z tym związek i dlatego uwzględniamy to, oceniając dzieci.
Проте, коли, звісно, йде момент оцінювання, коли ти розумієш, що дитина тіряється біля дошки, що вона загубилася, що вона не може, що в неї десь думки не тут, то ти, звісно, розумієш, і ти робиш на то якісь поступки.
Wszyscy pomagają i zawsze pytają, co potrzebujemy, ale z innej strony musimy już sami po trochu dostosować do normalnego życia tutaj. I tak Polacy dużo dla nas zrobili i może mogą trochę odpocząć teraz. <laughs>
Na koniec wracamy do 9-letniej Kati, która po zakończonym wywiadzie podniosła rękę i pyta, czy może jeszcze coś dodać.
Ми вдячні Польщі, але ми обов'язково повернемося в нашу країну і будемо робити все, щоб вона була квітуча і успішна.
Jesteśmy wdzięczni Polsce za pomoc, ale zrobimy wszystko, aby wrócić do naszej Ukrainy. Będziemy pracować, żeby była kwitnąca i osiągnęła sukces.
Наші захисники боронять нашу Україну зі зброєю в руках.
Oto teraz walczą żołnierze z bronią w ręku.
Ми будемо будувати її, щоб вона була гарна.
Będziemy odbudowywać nasz kraj, żeby był ładny.